Hej, nagrywam się tak e, biegiem. <laughs> Miałam, o, lepiej wyglądałam, miałam włosy zrobione i wszystko i chciałam się ładnie Wam nagrać dzisiaj i opowiedzieć, co u mnie i dlaczego nie było vlogmasów kolejnych, chociaż pewnie po mnie widać, że jestem jeszcze pochorobowa i mam spękane usta i generalnie dochodzę do siebie po chorobie. Wrzucę dzisiaj to nagranie tylko dlatego, żeby być po prostu updated, ale obiecuję, że będzie lepsze nagranie w tym tygodniu, albo w weekend, albo w najbliższym czasie, jak tylko mi się uda to zrobić. Bo chciałabym Wam o wielu rzeczach opowiedzieć. Chciałabym Wam opowiedzieć o moich planach, o marzeniach, o mm, akcjach, które obecnie podejmuję i które po prostu będę podejmować w najbliższym czasie, więc wtedy po prostu myślę, że będzie mi tu więcej. I chciałabym generalnie w tym roku, żeby było mnie tu więcej i być z Wami w kontakcie. No dziś wyglądam, jak wyglądam. Dajcie znać, jak u Was. E, Ja co prawda od dzisiaj pracuję już normalnie i u nas nie ma jutro, że jest wolne, czyli normalnie pracujemy. Jestem bardzo ciekawa, co u Was, jak minął Wam, jak minęły Wam święta, jak minął Wam Sylwester, Nowy Rok, jak spędziliście ten czas. Oczywiście wszystkiego pięknego w nowym roku i przepraszam, że dzisiaj tak wyglądam, jak wyglądam. No sorry. Life is life, ale, ale wracam na pewno w lepszej formie i ładniejszy <laughs> do Was już w najbliższych dniach. I mam nadzieję, że będziemy tu razem i będziemy się wspierać. Dajcie znać, jakie macie cele, jakie marzenia na styczeń. I see you. Bye bye.